Mojka, witam w kolejnym odcinku Finnish Café. Dzisiaj poopowiadać chciałam o fińskim systemie socjalno-społecznym. Trochę się pewnie spróbuję powymądrzać, ale chciałabym też trochę przybliżyć Wam i opowiedzieć, jak to wygląda tutaj w Finlandii, ten, ten fiński socjal. I czym on się różni może od polskiego i, i na co właściwie można liczyć, jeżeli się mieszka w Finlandii, na jakiego typu pomoc od państwa można liczyć, mieszkając, żyjąc, mieszkając w Finlandii. Na pewno myślę sobie na początku, to warto wspomnieć o tym, że chyba nie warto jest porównywać systemu polskiego z systemem fińskim, czy w ogóle generalnie z tym nordyckim stylem państwa opiekuńczego, ponieważ Polska nigdy nie funkcjonowała jako państwo opiekuńcze i nie mamy takich rozwiniętych systemów społeczno-socjalnych. I generalnie przez wiele lat tak naprawdę obywatele kraju polskiego są byli no, zmuszeni do tego, żeby sobie samemu radzić i żeby w sytuacjach trudnych liczyć na siebie bardziej chyba niż na państwo. W Finlandii z kolei tak nie jest, bo Finowie są przyzwyczajeni do tego, że ich rząd, ich państwo o nich dba i dba również właśnie w momentach trudnych, kiedy zachorują, kiedy stracą pracę, kiedy w rodzinie pojawi się małe dziecko. W takich różnych trudnych i ważnych momentach życiowych Finowie mogą liczyć na wsparcie i opiekę państwa, opiekę państwa opiekuńczego. Oczywiście ma to związek z tym, że ci, którzy pracują, ci, którzy prowadzą swoje biznesy, no niestety płacą wysokie podatki i to z tych podatków jest finansowane oczywiście. Teraz Finlandia przechodzi taki trudny moment, ponieważ nowy rząd, nowy, no ten obecny rząd, który jest, wprowadza bardzo różnych zmian i bardzo dużo różnych cięć i bardzo często pojawiają się właśnie rozmowy, czy Finlandia nadal będzie takim państwem opiekuńczym. Finowie, myślę, że coraz odważniej Zastanawiają się i rozmawiają na te tematy, wyrażają swoje obawy. Widzę też w tych rozmowach, jak bardzo są przyzwyczajeni do tego systemu właśnie państwa opiekuńczego i jak bardzo nie jest, nie jest im po drodze to, co nowy rząd wprowadza. Na państwo fińskie się starzeje, Finowie się starzeją, spo-, społeczeństwo się starzeje, wszelkie problemy gospodarcze no, w jakiś sposób rząd próbuje rozwiązać. Nie mnie to oceniać, czy robi to dobrze, czy niedobrze. Oczywiście, że jako mieszkaniec Finlandii obawiam się pewnie, co to przyniesie i w jaki sposób to mnie uderzy. No ale z drugiej strony myślę sobie, że no, też fajnie jest mieszkać w kraju i mieć świadomość, że jeżeli coś, coś mi się nie powiedzie, to jakąś pomoc od państwa otrzymam. Albo jeśli zachoruję, albo właśnie jeżeli zostanę, no już nie, raczej nie zostanę młodą mamą, ale jeżeli się planuje rodzi- założenie rodziny, to też właśnie yy, otrzymuje się wsparcie. O tym za chwilę trochę bardziej szczegółowo opowiem i, i powiem, jak to wygląda kwotowo w Finlandii. Natomiast właśnie chciałam jako słowo wstępu powiedzieć o tym państwie opiekuńczym. Ma to swoje już jakby korzenie w, od właściwie początku państwa fińskiego. Finlandia stała się Finlandią w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku i w takim kierunku się rozwi- rozwijała właśnie w modelu państw nordyckich, czyli państw opiekuńczych. Aktualnie Finlandia przechodzi mnóstwo reform, tak jak mówię, w związku z tym jest trochę trudno powiedzieć o tych wszystkich stawkach, które, o tych wszystkich zasiłkach i o tej całej opiece, ponieważ ona ciągle ulega przekształceniu, ale mniej więcej na tą chwilę, no to trzeba zacząć od tego, że tym organem, który te wszystkie świadczenia e, przyznaje, to jest KELA, czyli taki fiński e, Zakład Ubezpieczeń Spo- Społecznych, fiński ZUS. I żeby móc otrzymywać świadczenia z tego fińskiego zusu, czyli z Keli, no to oczywiście jako y, Europejczyk y, musisz się zarejestrować, musisz zarejestrować swój pobyt na stałe w Finlandii.
Niezależnie nawet jeżeli postrzegasz, że jesteś tutaj tymczasowo, ale jednak rejestrujesz się, to warto, warto dla świętego spokoju zaznaczyć, że jest to planowy, no, że jest to pobyt stały. Ten pobyt się rejestruje w Maahanmuuttovirasto, czyli w skrócie Migri, czyli taki właśnie urząd imigracyjny fiński. To jest jakiś, nie pamiętam, no trzeba jakąś opłatę wnieść i, i, i chwilę ten proces, ta biurokracja i ta papierkowa robota trwa. Później należy także zarejestrować się w urzędzie D W V, to jest taki coś w stylu Urzędu Stanu Cywilnego, czyli to jest właściwie taka agencja rządowa, która zajmuje się danymi ludnościowymi w Finlandii. I, i, I po zarejestrowaniu się w tych urzędach również oczywiście później e, trzeba się zarejestrować w Keli i taką, otrzymuje się taką kartę Kela, która właśnie uprawnia do y, korzystania z tych różnych świadczeń, korzystania też ze służby zdrowotnej fińskiej, która jest y, niby bezpłatna, ale jest płatna, ponieważ za y, każdą wizytę w, w przychodni czy w szpitalu u specjalisty jakąś tam y, kwotę się płaci. Na przykład w, w, w szpitalu, jeżeli mamy wizytę u, u lekarza, no to to jest kwota około czterdzieści euro. Przy czym właśnie dzisiaj przeczytałam, że rząd planuje podnieść tę stawkę do siedemdziesięciu euro. Także opłaty za wizyty w, u lekarza w przychodni czy u pielęgniarki w przychodni też planują podnieść, więc jakby troszkę te zmiany niewątpliwie uderzają w, w ludzi, powiedzmy, biedniejszych, no bo bogaci myślę, że skorzystają z, ci, których stać, korzystają być może z prywatnej służby zdrowia. Ale wracając do tych świadczeń socjalnych, do fińskiego socjalu, no to tych zasiłków dostępnych jest cała masa. Tej opieki państwa fińskiego jest dosyć dużo. Właściwie nie wiem, od czego zacząć, bo tak, no jeżeli ktoś jest bezrobotny, mogę tutaj odnieść się trochę do swojego przykładu, chociaż no, kiedy my przeprowadziliśmy się do Finlandii dziesięć lat temu, ta rejestracja pobytu trochę wtedy inaczej wyglądała. Natomiast ja zarejestrowałam swój pobyt, pracowałam, natomiast przyjechałam z mężem, który no, on nie miał wtedy pracy, więc on zarejestrował się jako osoba bezrobotna, od razu otrzymywał również świadczenie właśnie na bezrobocie, czyli nie, nie jest konieczność przeprowadzenia, prze, przepracowania w Finlandii jakiegoś czasu, żeby takie świadczenie móc otrzymywać.
Jeżeli ktoś pracuje w Finlandii i jest członkiem związków zawodowych, bo w Finlandii bardzo prężnie działają związki zawodowe, no to w przypadku zostania osobą bezrobotną może potem otrzymywać świadczenie z właśnie z tak zwanej kasy, czyli z, ze związków zawodowych. No i to świadczenie wtedy jest trochę wyższe, bo ono jest właśnie na podstawie dochodów i powiedzmy około może być sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent zarobków. Jeżeli nie jest członkiem się związków zawodowych i otrzymuje się świadczenie na bezrobocie z Keli, no to otrzymuje się je w wysokości trzydziestu siedmiu mniej więcej euro dziennie, to jest stawka dzienna. I, i tych jakby mm, poziomów tego bezrobocia jest, są przynajmniej dwa. Jest tak zwany peruspäiväraha, czyli taka podsta- podstawowe świadczenie w tej kwocie i przez jakiś tam okres wypłacane i później, jeżeli dalej ktoś jest bezrobotny, to otrzymuje świadczenie o nazwie Työmarkkinatuki, czyli wsparcie rynku pracy. Ta stawka jest ta sama, bo to jest też trzydzieści siedem euro dziennie. Aktualnie jest też tak, że jeżeli ktoś uczestniczy w jakichś, na przykład w kursie języka fińskiego, czyli biuro pracy oddelegowuje na przykład na jakiś kurs, czy to będzie ten kurs integracyjny z językiem fińskim, czy jakieś inne tam kursy, to wtedy jeszcze jest dopłacane aktualnie pięć, nieco ponad pięć euro, ale za tak moich czasów, kiedy um, ostatni raz bezrobotna byłam sześć lat temu, to, to wtedy to bez, to, to wtedy ten dodatek wynosił dziewięć euro dziennie, czyli dostawało się jakąś tam kwotę, powiedzmy to było sześćset siedemset euro bezrobocia dziennie, miesięcznie, plus do tego dochodziło to dziewięć euro dziennie, dawało to około powiedzmy tam, nie wiem, siedem, osiemset, dziewięćset euro miesięcznie, więc taka całkiem kwota. Oczywiście na warunki fińskie, no to to nie jest wow, no to, to nie jest tak, że ja sobie przeliczałam, o ile to jest na złotówki, no bo przecież ja te pieniądze wyda- wydawałam w Finlandii, więc to trochę, e, trochę inaczej. Natomiast teraz jeszcze dodatkowo rząd planuje pozbyć się tego dodatku pięciu euro, jeżeli ktoś uczestniczy w jakichś takich właśnie formach wspierania swojego zatrudnienia, czy w jakichś takich kursach, czy właśnie w tym kursie integracyjnym. Na razie nie wiem, jak to, jak to będzie wyglądało, ale takie, takie są plany.
Wspomniałam też o zakładaniu rodziny, więc jeżeli ktoś planuje rodzinę w Finlandii, no to oczywiście też otrzyma odpowiednie świadeczenia z tego tytułu. No na pewno, na pewno y, otrzymuje rodzina taki, taką paczkę w której, od Keli właśnie, w której pudełko Kela, w którym się znajduje y, takie, taka wyprawka dla noworodka. Y, Ona co roku jest inna. To też jest bardzo y, ciekawy temat. Y, Wielokrotnie zresztą omawiany na różnych kanałach YouTube'owych, można sobie sprawdzić. Zresztą Kela zawsze też publikuje, jakie to, jakie produkty są wybrane. One zawsze są w takim fińskim duchu. No i to pudełko w ogóle, które otrzymuje młoda mama, to to pudełko tak w zasadzie też może służyć jako łóżeczko dla dziecka. Może brzmi szokująco, ale tak faktycznie, faktycznie jest. No i te produkty, które tam są, są całkiem fajne i, i jakościowo dobre i, i ładne. No ale oprócz tego oczywiście też przysługuje zasiłek macierzyński. On też jest obliczany na podstawie dochodów, ale minimalnie to jest aktualnie dwadzieścia dziewięć euro miesięcznie, dwadzieścia dziewięć euro to jest stawka dzienna i ona jest przez cztery miesiące, a później jest zasiłek rodzicielski przez około sześć miesięcy, także przez dziesięć miesięcy do roku czasu myślę, że spokojnie można z dzieckiem w domu być i ten, również ten zasiłek rodzicielski może być dzielony między mamę i tatę, także nie ma obowiązku, że to z-, mama musi być w, cały czas w domu z dzieckiem. Jest oczywiście też zasiłek mieszkaniowy w Finlandii. On też wynosi do siedemdziesięciu procent czynszu. Te, to wszystko też jest od-, oczywiście obliczane indywidualnie, też trochę zależy od tego, w jakiej gminie się mieszka. Tam też są te stawki trochę regulowane właśnie inaczej, różnie, ale to mniej więcej można powiedzieć, że to jest taki właśnie dodatek do czynszu i to też, o to też można się ubiegać właśnie w Finlandii. Uzupełniając jeszcze te kwestie dziecięce i rodzinne, no to oczywiście też jest zasiłek na dziecko. Na jedno dziecko ono wyno-, on wynosi dziewięćdziesiąt cztery euro, na dwójkę dzieci sto cztery euro, na trójkę sto trzydzieści trzy i na czwórkę sto siedemdziesiąt trzy euro aktualnie. No to, to można sobie porównać, że myślę, chyba w, w Polsce wydaje mi się, że zasiłek na jedno dziecko jest trochę wyższy, ale też trochę inaczej to wygląda.
No jest też zasiłek dla studentów, on aktualnie wynosi dwieście sześćdziesiąt osiem euro dla uczniów, studentów. No oczywiście też jakby ucząc się, dziecko, które uczy się w Finlandii, no nie przynosi jakichś, ta nauka, nie przynosi jakichś kosztów rodzinie, to znaczy nauka w Finlandii jest, jest bezpłatna i, i wszystkie książki, podręczniki, komputer także uczniowie otrzymują ze szkoły, posiłki, także nie trzeba przygotowywać żadnego jedzenia do szkoły, żadnego drugiego śniadania, bo dzieciaki otrzymują jedzonko w szkole. To jest lunch. Czasami jest też śniadanie. U mojej córki na przykład jest śniadanie rano. Nawet ostatnio zapraszali rodziców też na takie wspólne śniadanie, więc nawet i rodzice mogą przyjść. No tych, faktycznie tych różnych wsparć jest dużo i jeszcze uzupełnić można, że jest coś takiego jak toimeentulotuki, czyli taki zasiłek wspierający dochód, albo brak tego dochodu, <laughs> można powiedzieć, czyli taki jeszcze uzupełniający różne potrzeby. Tutaj trudno powiedzieć o stawkę, bo to jest znowu zupełnie indywidualnie. Plus jeszcze tak naprawdę, jeżeli, jeżeli ma się jakieś konkretne wydatki, jeżeli finansowo nie dźwiga się pewnych rzeczy, no to jeszcze można się konsultować z działem w gminie. Jest taki dział społeczny, który też indywidualnie może rozpatrzyć daną sprawę i też może udzielić takiego uzupełniającego zasiłku czy dodatku na jakieś konkretne cele. Oczywiście to też jest tak, że właśnie w momencie jakiejś takiej trudniejszej sytuacji to zawsze warto jest właśnie umówić się na spotkanie w takim urzędzie jak Kela, porozmawiać, dowiedzieć się, jakie, jakie ewentualnie przysługują, jak, jaka przysługuje pomoc i no i ewentualnie, jeżeli jest taka możliwość, no to z niej można wtedy skorzystać. W takim urzędzie jak Kela, czyli w tym fińskim ZUS-ie, jeszcze dodatkowo można poprosić o, o, o spotkanie z tłumaczem i ten tłumacz też jest bezpłatny, więc to też jest takie ułatwienie, bo, no bo nie zawsze, powiedzmy, czy po fińsku, czy po angielsku wszystko się zrozumie, a jak ktoś na przykład nie zna wystarczająco języka, to może z takiego tłumacza skorzystać.
No i trzeba powiedzieć, że to też jest zawsze tak, że te zasiłki są naprawdę często indywidualnie rozpatrywane. Ja się nie zajmuję takimi kwestiami, natomiast ponieważ biurko obok ma koleżanka z Keli, więc czasami z nią konsultuję pewne pytania, które przychodzą od, od moich klientów czy osób, które się ze mną kontaktują, więc jakby staram się być na bieżąco. Natomiast w kwestiach Keli zawsze najprościej pytać w Keli, czyli w fińskim Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. No takie to fińskie państwo opiekuńcze jest. Opiekuje się całkiem, całkiem nieźle swoimi obywatelami, chociaż na razie trochę gra tutaj wszystkim na nosie rząd i no i tak jak powiedziałam, chce ucinać, przycinać i ograniczać. Zobaczymy, co to przyniesie. No mam nadzieję, że dalej się będziemy czuli zaopiekowani. No niestety płaci się te wysokie podatki. No ale coś za coś, no. Nie wiem, jakie rozwiązanie jest najlepsze. Ja płacę około, no nie podatku, ale jakby obliczyłam, że trzydzieści procent z mojej pensji oddaję państwu, mniej więcej, więc to jest całkiem spora suma. Ale z drugiej strony nigdy nie było tak, żeby moja pensja nie wystarczała na, na to, co potrzebuję. W momencie, jeżeli dwójka osób pracuje, to myślę, że całkiem sobie można nieźle, nieźle radzić mimo wszystko. I no i no, no oddaję państwu takie, takie pieniądze, no ale dzięki temu jak, jakiś tam y, y, czuję taki backup y, za plecami, że jak coś się wydarzy, y, to być może, ja mówię tak być może, no bo teraz to nie wiadomo, co, co będzie za x lat. Ja się nie wybieram ani na bezrobocie, ani, ani na, nie mam zamiaru korzystać z innych świadczeń, no ale na przykład z, z, z usług zdrowotnych korzystam, więc też nie chciałabym mieć jakby, no trochę nas rząd stawia w takiej sytuacji, że jeżeli ja będę miała zapłacić siedemdziesiąt euro za lekarza specjalistę w Finlandii, no to chyba będę wolała poczekać i skorzystać z tego specjalisty w, w Polsce, być może, nie wiem. No ale no to są takie dylematy bieżące. Być może na inny, na inny podcast, natomiast w tym chciałam wam trochę przybliżyć ten fiński socjal, jak on wygląda i jak to państwo opiekuńcze w Finlandii aktualnie działa. Ale ja nie jestem ekspertem, co nieco wiem, bo tu mieszkam i pracuję, więc myślę, że mam nadzieję, że udało mi się to trochę tak Wam przybliżyć i opowiedzieć. Jeżeli macie inne doświadczenia, jeżeli macie jakieś ciekawe komentarze, no to oczywiście proszę o subskrypcję kanału i, i bardzo chętnie, jak zawsze, na wszystkie komentarze odpowiem i porozmawiam. Dajcie znać, co myślicie o tym fińskim systemie społecznym i no i dzięki za wysłuchanie. Do usłyszenia następnym razem. Moikka!